Szybciej, szybciej! Wybierzcie profile. Nie ma chwili do stracenia. Wszyscy gotowi? Czas na zabawę w grze Brain Show. Przed nami pierwsza konkurencja. Wyścig czas zacząć! Ależ skupienie na twarzy wszystkich uczestników. Każdy z nich liczy, że wybierzesz coś dla nich. Ta kategoria sprawia, że robię się głodny.
Jak nazywają się smażone w cukrze łodygi arcydzięgla, używane do dekoracji tortów?
Poznajmy poprawną odpowiedź. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
Marka piwa bezalkoholowego to...
Zaprawieni w bojach, pełni nadziei, przystępujemy do ogłoszenia wyników. Jakby to podsumować? Kto miał wiedzieć, to wiedział.
Co jest podstawowym składnikiem gazpacho?
Kto z was będzie dzisiaj gwiazdą, a kto... Niestety musi zadowolić się statystyczną rolą statysty. Zdania podzielone. Nieźle.
Grecka wódka o smaku anyżowym to.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
Co nie jest składnikiem sosu beszamelowego?
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich IQ.
Z jakiego państwa pochodzi wino Malaga?
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Tak to już jest. Nie zawsze wszyscy muszą mieć rację.
Który europejski kraj słynie z czekolady i pralin?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie. Dobrze, więc dotarliśmy do końca rundy. Raz jest dobrze, raz jest źle. A co teraz? Kto to wie? Przed nami kolejna runda! Rozpocznijmy baloniadę, nie dla osób z lękiem wysokości. Jakub! Oto kategorie. Znajdziesz tu pora na kategorię pełną wszystkiego, co biega, pełza i merda ogonem.
Przystosowanie ochronne u zwierząt słabych, polegające na upodabnianiu się do zwierząt silnych to.
Helga! Czas wybrać ofiarę. Jakub! No dobra, żarty się skończyły. Pomyłka skończy się bolesnym upadkiem na dół tabeli.
Które ze zwierząt nie jest kanibalem?
Domino! Kto jest twoim największym wrogiem? Wybieraj. Honka! To już nie czas na pomyłki. Został ci ostatni balon.
Koty mają niepowtarzalne.
Magdalena! Teraz możesz się poczuć niczym saper. Jedna pomyłka i cię nie ma.
Którego z wymienionych węży można spotkać w Polsce?
Helga! Wybierz przeciwnika. Jakub! Szczerze, gra z twoim udziałem to był koszmar.
Afrykański kuzyn dzika to.
Helga! Czas wybrać ofiarę. Domino! Masz ostatni balon nad głową. Uważaj!
Rybą denną jest.
Domino! Wybierz przeciwnika. Magdalena! To już jest koniec. Nie ma już nic.
Przedstawiciel której z ras przedstawionych poniżej jest najmniejszy?
Domino! Jak to się mówi? Arrivederci.
Ile najwięcej czasu pingwin może wytrzymać pod wodą?
Helga! To ty rozdajesz karty. Cycu! Jak się jeszcze raz pomylisz, to po tobie!
Ile powiek posiada sowa?
Honka! Szczerze, gra z twoim udziałem to był koszmar.
Które z wymienionych zwierząt nie jest drapieżnikiem?
Helga! Kto jest twoim największym wrogiem? Wybieraj! Cycu! To już jest koniec. Nie ma już nic.
Rasa psa o białym umaszczeniu z czarnymi centkami to.
Ernest! Masz ubezpieczenie na wypadek upadku z takiej wysokości?
Stado dzików to.
Ernest! Czas wybrać ofiarę. Helga! No dobra, żarty się skończyły. Pomyłka skończy się bolesnym upadkiem na dół tabeli.
Pasożyt wewnętrzny kręgowców o ciele wstęgowatym i podzielonym na segmenty to.
Helga! Gratulacje! Wyrastasz ponad poziom reszty przeciętniaków! Helga! Brawo! Lądujesz na szczycie tabeli. Już po rundzie. Jak widać, humory dopisują naszym zawodnikom. Zobaczmy, jak będzie po kolejnej. Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji? Rozpoczynamy kolejną rundę! Czas na spadające punkty! Teraz twoja chwila prawdy. Różne różności. Sprawdźmy, kto w loży zwycięzców ugości.
Być w stroju Adama to być.
Jakub! Coś niecoś jednak wiesz.
Ostatnia ławka w klasie szkolnej, w której sadzano najgorszych uczniów, to.
Jakub! Najszybsza odpowiedź. Punkty wędrują na twoje konto.
Ponowne wykorzystanie odpadów to.
Jakub! Szybka odpowiedź. Punkty wędrują na twoje konto.
Jak inaczej nazywamy rdzę?
Jakub! Szybko i dobrze. Pełna pula trafia na twoje konto.
Jeśli robimy coś na sermater, to robimy to.
Jesteś niczym poezja niezrozumiana w wykonaniu mistrza sztuki abstrakcji. No albo nie ogarniasz, o co tu chodzi.
Z jakiego języka pochodzi słowo kartofel?
Jakub! Coś niecoś jednak wiesz.
Smok to zbitka dwóch angielskich słów. Co one znaczą?
Jakub! Najszybsza odpowiedź. Punkty wędrują na twoje konto.
Co mają wspólnego kostka do gry i pierścionek?
Honka! Coś niecoś jednak wiesz. Po kolejnej garści pytań czas na podsumowanie. Halo, żyjecie tam? Jesteście tak bardzo za resztą stawki, że ledwo was słychać. Domino! Piąteczka. Magdalena. Czwóreczka. Ernest! Zamyka podium. Helga! Drugie miejsce jest twoje. Jakub! Prezentujesz nieziemski poziom. Pozwól nam opalać się w blasku twojej wspaniałości. Nie ma na co czekać, jedziemy dalej. Lubicie być w centrum uwagi? Czas na wybrańca. Honka, w której kategorii czujesz się najmocniej? Wybieraj! Mole książkowe to coś dla was. Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
W jakiej krainie rozgrywa się akcja książek fantastycznych Roberta M. Wegnera?
Bardzo źle. Nadszedł czas obstawiania. Czy odpowie poprawnie?
Której książki nie napisał Mark Twain?
Ernest! Błędna odpowiedź. Większość też zbłądziła, wierząc w ciebie. Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
Jak nazywała się świnia, która została ranna w bitwie pod oborą w folwarku zwierzęcym?
Cóż za spektakl! Jeden geniusz otoczony przez armię intelektualnych ochłapów. Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
Gdzie toczy się akcja książki Lot nad kukułczym gniazdem?
I to była prawidłowa odpowiedź! Punkty wędrują na twoje konto. Nadszedł czas obstawiania. Czy odpowie poprawnie?
Kto jest autorem Lalki?
Cudownie! Jako jedyny uczestnik błyszczysz w tym festiwalu błędów. Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
Tytuł powieści Gabriela Marqueza to.
Czy znasz odpowiedź na jakiekolwiek z pytań w naszym programie? Błagam, choć jedno. Nadszedł czas obstawiania. Czy odpowie poprawnie?
Kto napisał książkę pod tytułem Hamlet?
Honka! Tak jest! Dzięki tobie każdy się wzbogacił. Runda się zakończyła. Spójrzcie tylko na uczestników. Są zwarci i gotowi na dalszą walkę. A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy. Kleptomani zacierają ręce. Czas na kradzież punktów. Jakub! Która kategoria pozwoli ci błysnąć wiedzą przed znajomymi? Proszę nie regulować odbiorników. Sprawdźmy, co leci w telewizji.
Jaki był pierwszy komercyjny kanał telewizyjny w polskiej telewizji?
Jakub! No to kogo chcesz okraść z punktów? Domino! Nie pozwól, by uszło mu to na sucho.
Ile w Polsce było telewizorów w 1938 roku?
Honka! Czas wybrać ofiarę.
Egzekucja wykonana.
Na ulicy Woronicza 17 w Warszawie mieści się siedziba.
Widzę uśmieszek na twojej twarzy. Kogo chcesz opędzlować? Ernest! Bez nerwów. Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Właścicielem TVN jest spółka z
Jakub! Kradnij, kradnij od kogo tylko chcesz. Takiego zagrania nie powstydziłaby się nawet skarbówka.
CNN to stacja.
Jakub! Czas wybrać ofiarę. Egzekucja wykonana.
Jak nazywa się popularny kanał telewizyjny z muzyką disco polo?
Jakub! Ja i mój portfel będziemy trzymać się od ciebie z daleka. Ernest! Nie pozwól, by uszło mu to na sucho.
W którym teleturnieju uczestnik może wypowiedzieć kwestię „poproszę po jednej"?
Wybierz, kogo chcesz okraść. Proponuję wybrać sąsiada. Honka! Ups, chyba ci coś ukradli.
Gdzie uruchomiono pierwszą telewizję wysokiej rozdzielczości HDTV?
Cycu! No dawaj, dawaj, przywłaszcz sobie kilka punktów. Honka! Ajajaj, konto odchudzone.
Rolnik szuka żony to program której stacji telewizyjnej?
Jakub! No to kogo chcesz okraść z punktów?
Magdalena! Bez nerwów. Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje. Konkurencja zakończona i muszę przyznać, że trzymacie wysoki poziom. Oby tak dalej.
Obojnakiem nie jest.
Domino! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę.
Jak nazywa się największy typ łodzi wojennej wikingów?
Ernest! Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć.
W jakim celu tenisista prosi sędziego o tak zwany challenge?
Honka! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę. Jeszcze nie wszystko stracone. Pytanie ratunkowe prosimy.
Święty Walenty był orędownikiem.
Jakub! Dobrze, zyskujesz dodatkową energię.
Kto przekroczył Alpy na słoniach podczas wojny z Rzymianami?
Jakub! Źle? No to strzelam. Dobra, dobra, koniec zabawy. Teraz każdy strzał zabiera więcej energii.
Jak często odbywają się Igrzyska Olimpijskie?
Jakub! Świetnie! Wybierz ofiarę! Honka! Uważaj na siebie, jeden fałszywy ruch i spadasz.
Co jest czwartym stanem skupienia?
Helga! Jak ja lubię złe odpowiedzi. Dzięki nim mogę sobie postrzelać.
Teraz pytanie ratunkowe. Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Pan i władca polskich wsi to.
Jakub! Świetnie! Dodatkowa energia trafia na twoje konto!
Uroczysta i podniosła pieśń pochwalna o apostroficznym charakterze to.
O nie, nie. Brak wiedzy musi zaboleć. Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie odpowiadanie na pytania. Jeszcze nie macie dość? No to podrasowuję gnata.
W jakim miesiącu w Polsce jest obchodzone Święto Pracy?
Jakub! Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli. Helga! Było miło. Udanej kąpieli.
Jazzyn jest cienką linką używaną przez.
Ernest! Świetnie! Wybierz ofiarę! Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Która z podanych miar nie jest stosowana na morzu?
Ernest! Nie no, nie będę tego nawet komentował. Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami! Albo jednak nie zasłużył.
Ile w przybliżeniu wynosi obwód Ziemi?
Jakub! Tak, dobra odpowiedź! Strzel sobie jednego w nagrodę. Miejmy nadzieję, że umie pływać.
Gruby przyjaciel Asterixa to.
Spokojnie, nie będzie bolało. Bardzo. Jakub! Co za pech. Idziesz na dno.
Podkręcamy tempo! Obrażenia od strzału rosną jeszcze bardziej.
Pastafarianizm opiera się na wierze w.
Brak odpowiedzi. Dlaczego? No pytam dlaczego? No niestety wygrać może tylko jedna osoba. Czas na nowe zasady. Odpowiedz dobrze jako pierwszy i wygraj!
Jak długo trwała najdłuższa czkawka zapisana w Księdze Rekordów Guinnessa?
Domino! Źle? No to strzelam! Miejmy nadzieję, że umie pływać. Biorąc pod uwagę poziom twoich rywali, to nie wiem, czy ci gratulować, czy współczuć, że tak długo się z nimi męczyłeś. No ale nic, zwycięstwo zaliczone. Brawo!